Elżbieta Soboń miała trzydzieści osiem lat. Mogła być czyjąś matką, żoną, koleżanką z pracy. Ale nigdy nie dane było jej zostać żadną z tych osób. Była po prostu Elką. Dziewczyną, jak o niej mówili, trochę inną. Taką, co wciąż lubi nosić te same ubrania, przechadzała się po wsi w towarzystwie mamy, pomagała w gospodarstwie i zaglądała na pole, by sprawdzić, co robią inni. Była ufna, pogodna i zawsze uśmiechnięta. Kiedy kogoś mijała, radośnie krzyczała z daleka „Dzień dobry”. I to wystarczyło, aby uznać, że Elka jest nasza. Swojska i nieszkodliwa, wspominała w jednym z wywiadów sąsiadka. Wszyscy byli przyzwyczajeni, że jest i była nieodłącznym elementem krajobrazu. Nikogo już nie dziwiła jej obecność. Jednak kiedy ktoś odebrał jej życie, brutalnie i ze szczególnym okrucieństwem, nikt nie bił na alarm. Była i nie ma. Życie toczy się dalej. Wieś zamilkła, jakby nabrała wody w usta, a wymiar sprawiedliwości na lata przymknął oczy. Witajcie kochani, z tej strony Łukasz Tusiński, miło mi was gościć na kanale kryminalnym. Połowa tygodnia za nami, a więc standardowo, jak w każdy czwartek, spędzimy razem wieczór przy kolejnej historii, od której włos na głowie się jeży. W tej sprawie nie chodzi tylko o morderstwo, chociaż to oczywiście motyw przewodni. To także opowieść o ignorancji, marginalizacji społecznej i godnej podziwu determinacji bliskich ofiary. Zatem nie przedłużając, zapraszam do wysłuchania. O tym, że Ela była nie w pełni sprawna intelektualnie, wiedzieli wszyscy. W małej społeczności nikt jej nie ubliżał i nie wytykał jej palcami. Czasami zdarzało się jej zachowywać nietypowo, ale nikt tego nie komentował. Nie jej wina, powtarzali mieszkańcy. Duże wsparcie miała w swoich rodzicach, którzy otaczali ją opieką i ogromną miłością. Dostrzegali w niej dobro, którym emanowała, i bezinteresowną gotowość do pomocy innym. Bywała zbyt ufna, trochę naiwna, dlatego rzadko sama wybierała się na przechadzki. A jeśli już, to mama zawsze wiedziała dokąd i którędy idzie. W pewnym stopniu była trochę jak mała dziewczynka uwięziona w ciele dorosłej kobiety. Szczególnie upodobała sobie taniec i przepadała za słuchaniem muzyki. Czuła ją całą sobą i zatracała się w niej bez pamięci.
Nie inaczej było tego dnia, trzynastego sierpnia. Dlatego tak trudno się dziwić, że pod remizę przywiodły ją dźwięki. Odbywała się tam wówczas huczna dyskoteka. Kolorowe światła nosiły się po całej okolicy, rozświetlając okoliczne pola wielobarwnym migotaniem. Wieczór był ciężki od gorąca. Usiłowano wpuścić trochę powietrza do środka, uchylając drzwi i okna. To pozwoliło muzyce rozlać się po całej okolicy z mocą, jaką były w stanie udźwignąć pulsujące od basu głośniki. Mama Eli wspomina, że ostatni raz córkę widziała żywą w godzinach dojenia krów. Powoli zaczął zapadać zmrok, więc kobieta poprosiła, aby dziewczyna udała się do domu i przygotowała się do odpoczynku. Nie było w tym nic nadzwyczajnego, z pola do domu było rzut beretem, a już nieraz Ela kładła się spać, zanim rodzice skończyli oporządzać gospodarstwo. Tak miało być i tym razem. Pani Teresa wróciła z obejścia, zjadła późną kolację, jeszcze chwilę krzątała się po domu i również zamierzała udać się do sypialni i dać spracowanemu ciału chwilę wytchnienia. Jak zawsze zajrzała do córki, do pokoju i ku jej przerażeniu nie zastała jej tam. Na zegarach dochodziła już północ i Ela od dawna powinna być w swoim łóżku i smacznie spać. Kobieta sprawdziła cały dom, następnie wybiegła na posesję i zaczęła nawoływać córkę. Nigdzie jej nie było, nie odpowiadała. Nasłuchiwała jej głosu, ale jej uszom dobiegało tylko szczekanie psa i rozgłosy rozkręcającej się coraz mocniej dyskoteki. Gdy sprawdzanie pobliskich okolic nie przyniosło żadnego rezultatu, rozpoczęły się gorączkowe poszukiwania, którego finał na pewno się domyślacie. Ela rzeczywiście wróciła do domu, jednak przez uchylone okno w jej pokoju usłyszeć musiała, że coś niecodziennego dzieje się na wsi. Dźwięki, kolory, śmiechy, ciekawość nie pozwoliła jej zostać w łóżku. Koniecznie chciała sprawdzić, skąd dochodzą odgłosy i co to za pulsujące światła tańczyły po ścianie jej sypialni. Z zeznań świadków dowiedzieć się można, że Elżbieta nie weszła do środka, nie przekroczyła nawet bramki. Po prostu stała pod płotem i przyglądała się zabawie, kołysząc się rytmicznie i przestępując z nogi na nogę. Nikt specjalnie nie dziwił się na jej widok. Była zawsze, to i dlaczego tu jej miało nie być? To, że trzymała się na uboczu, też nie było niczym nowym.
O ile w kontakcie jeden na jednego z miejscowymi bez trudu nawiązywała kontakt, to tłum ludzi i nagromadzenie zupełnie obcych twarzy budziło w niej lęk i niepokój. A tego dnia przyjezdnych było wyjątkowo sporo, więc dystans dawał jej poczucie złudnego bezpieczeństwa. Poszukiwania trwały nieustannie. Jeszcze tej samej nocy brat Eli objechał rozległe okolice, boczne drogi i pobliskie lasy. Po dziewczynie nie było jednak ani śladu. Nie od razu rodzina dowiedziała się, że zaginiona była jakiś czas temu widziana pod dyskoteką. Z mocno podchmielonego towarzystwa, które w większości z trudem łapało kontakt z rzeczywistością, trudno było cokolwiek w tym momencie wyciągnąć. Sprawdzono więc u rodziny, pytano sąsiadów. Jak kamień w wodę. Już o świcie mama udała się osobiście na posterunek policji i zgłosiła zaginięcie. Po powrocie do domu siostra pokazała znaleziony na polu but córki. Pani Teresa już wtedy wiedziała, że musiało wydarzyć się coś okropnego. Mimo upływu lat nie kryje łez smutku, a na jej twarzy maluje się cierpienie. Dwa dni później, sierpniowego popołudnia roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego, ciało Elżbiety przypadkowo znalazła ciocia. Leżało na jej polu ziemniaków, zwrócone twarzą do ziemi. Była cała ubłocona i zmasakrowana. To wynika z akt sprawy. Bez wątpienia sprawca lub sprawcy zadali ofiarze ogrom wyjątkowo brutalnych ciosów. Dosłownie ją zakatowano. W protokole posekcyjnym lekarz zapisał: złamanie kości twarzoczaszki, krwawe wylewy, krew dostała się do dróg oddechowych i płuc. Narzędzie zbrodni, pięść, kij lub but. Badania toksykologiczne wykazały, że miała w sobie znaczną ilość alkoholu. Ela nigdy wcześniej nie spożywała żadnych napojów wyskokowych. Niemożliwe więc było, żeby dobrowolnie po niego sięgnęła. Rodzinie oprócz wspomnień po Eli zostało tylko ubranie, to w którym umierała w męczarniach, pokryte zaschniętą, wymieszaną z ziemią krwią, której pełno było na miejscu zbrodni. Policja ujawniła rozbryzgi niemalże na wszystkim dookoła. To po prostu była rzeź, wspominają ze smutkiem po latach. Mama zabrała spódnicę córki, błękitną bluzkę, rajstopy i buty. Schowała je na strychu, gdzie chodzi skrycie płakać i modlić się za duszę córki. Złożyła Eli przysięgę, że nie spocznie, dopóki oprawcy nie poniosą zasłużonej kary. Nie spodziewała się jednak, że przyjdzie jej o sprawiedliwość walczyć pięć lat i będzie zewsząd odsyłana z kwitkiem.
W toku śledztwa zarysowano prawdopodobny przebieg zbrodni. Ktoś z miejscowych, komu ufała, musiał zwabić ją na pobliskie pole, gdzie zmusił do spożycia alkoholu. Następnie usiłował ją wykorzystać, ale gdy ta zaczęła się bronić, napastnik wpadł w szał i zaatakował bezbronną kobietę. Należy wspomnieć, że Ela była drobnej budowy, szczupła i niewysoka. Nie miała większych szans w starciu z mężczyzną. Ujawniony but mógł wskazywać, że mogła próbować uciec, jednak została złapana i ponownie zaciągnięta w to miejsce, gdzie pozbawiono ją życia. To nie była szybka śmierć, a długa i bolesna agonia. Lokalna policja nie do końca chyba wiedziała, jak ma się zebrać za zbieranie dowodów. Nie mieli zbyt dużego doświadczenia w tej materii. Okolica była raczej spokojna, czasami ktoś coś ukradł lub chłopi pobili się po kilku głębszych. A tak to spokój wręcz wiało nudą. Mimo iż podręcznikowo miejsce zbrodni zostało ogrodzone i ściągnięto techników, to podczas próby badań daktyloskopijnych zatarto kluczowy ślad, odcisk palca na szklance leżącej niedaleko denatki. Powtórzę to jeszcze raz, bo to brzmi jak żart. Chcąc pobrać odciski palców, zatarto je i nie uzyskano żadnych. To, co mogło wskazać bezdyskusyjnie sprawcę, przepadło bezpowrotnie. Przesłuchiwana bufetowa upierała się, że z dyskoteki szklankę wynosił Maciej S. i na pewno jej nie zwrócił, a brakować miało tylko dwóch. Tej, która się pobiła, i tej wziętej przez rzeczonego gościa. W pobliżu znaleziono też zapałki z napisem Czechowickie. Jeden ze świadków zeznał, że takie same zapałki pożyczył tej nocy Maciejowi S. Mimo iż wszędzie walały się niedopałki papierosów, nikt nie zdecydował się ich zabezpieczyć. Wykonano co prawda odlewy śladów obuwia, ale dopiero po pięciu dniach od zabójstwa. Mogły należeć do zabójcy, ale równie dobrze i nie, bo chętnych do zobaczenia kartofliska nie brakowało. Ściągnięto wówczas też psa tropiącego, ale ten już nie podjął tropu. Pozostali uczestnicy zabawy nie wnieśli niczego nowego do sprawy. Stan upojenia skutecznie zamaskował wspomnienia, a może po prostu nie chcieli się mieszać. Trudno orzec jednoznacznie. Ludzie tylko gadali między sobą, znamy doskonale ten scenariusz z poprzednich omawianych na kanale kryminalnych spraw. Nie traćmy jednak wątku.
Policja zaczęła się bacznie przyglądać mężczyźnie wskazanemu przez bufetową i biesiadnika. Wielokrotnie przechadzał się obok miejsca zbrodni i bacznie przyglądał się, co robią śledczy. Tak jakby chciał upewnić się, że nic na niego nie mają. Strach musiał zaglądać mu w oczy, bo na początku śledztwa podjął próbę zmylenia tropów. Zadzwonił na komendę w Jędrzejowie i anonimowo oznajmił, że Elkę zabił niejaki Mariusz K. Późniejsze badania fonoskopijne bez trudu wykazały, że to Maciej S. był tym tajemniczym informatorem. Na tym nie zamierzał poprzestać i znów usiłował wykazać się sprytem, ale to nie była jego najmocniejsza strona. Na płocie rodziny zmarłej przypiął kartkę: ja zabiłem Elę i podpisał się jako Sylwek. Grafolodzy nie mieli wątpliwości, kto jest autorem. Szczególną uwagę policji zwróciły nietypowe zadrapania na jego rękach. Właściwie całe były nimi pokryte, jakby ktoś wbijał w nie paznokcie. Także i na to Maciej miał wyjaśnienie. Opowiedział, że czyścił rower i to od szprych. Jakoś tak wyszło. Nikt nie rozumiał, jak niby te szprychy miały go zaatakować i tak dotkliwie pokaleczyć, ale też nikt nie dociekał. Nie dlatego, że to zbagatelizowano. Po prostu Maciej S. potrafił opowiadać tak niestworzone historie, że policji było szkoda czasu na słuchanie tych bredni. Ostatecznie udało się poddać go badaniu na potocznie nazywanym wykrywaczu kłamstw. Wyniki poligraficzne jednoznacznie wykazały, że może on mieć bezpośredni związek z pobiciem i zabójstwem Elżbiety. Wszystko to jednak na nic. Prokurator uznał, że nie ma wystarczających dowodów, aby postawić komukolwiek zarzuty. Prokurator cztery razy umarzał sprawę. Swoje decyzje uzasadnił brakiem wystarczających dowodów, by kogokolwiek oskarżyć. Pani Teresa Soń nie odpuszczała, a wraz z mężem zawzięcie walczyła o sprawiedliwość z determinacją godną podziwu. Na zmianę pisali zażalenia, odwołania lub odwiedzali biuro podawcze. Zatrudnili też adwokata, który podpowiadał, co i jak warto jeszcze zrobić. Mimo starszego wieku, doskwierających im chorób i ogromnego gospodarstwa na głowie, nie tracili sił i wiary, że uda im się pomścić ukochaną córkę. Niezliczoną ilość razy jeździli to do Jędrzejowa, to do Kielc i usiłowali coś wskórać. Reporterom po latach starsze małżeństwo pokazywało pokaźne pliki z dokumentami, jakie zgromadzili przez okres starań i odbijania się od drzwi. W jednym z wywiadów pani Teresa wspomina, że kiedy po raz pierwszy prokurator z Jędrzejowa umorzył sprawę, złożyła zażalenie do prokuratury wojewódzkiej w Kielcach.
Ta zleciła wznowienie i uzupełnienie śledztwa. Pięć miesięcy później jędrzejowska prokuratura ponownie wydała postanowienie o umorzeniu, a wojewódzka znów kazała uzupełnić i tak było jeszcze dwa razy. Wyglądało to jak nieudolne odbijanie piłeczki. W końcu jednak sędzia z Kielc uchylił postanowienie prokuratury o umorzeniu i zlecił przeprowadzenie badań D N A śladów krwi pozostawionych na ubraniu zamordowanej kobiety. Że też nikt wcześniej mnie nie pytał o ubrania Eli, dopiero sędzia z Kielc. Pojawiły się pytania i wątpliwości pani Teresy, która nie mogła uwierzyć, że to się naprawdę działo. Rzeczywiście w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym piątym roku badania D N A nie były standardem w próbach rozwikłania spraw. Jednak to, co wprawiało opinię publiczną i rodzinę w osłupienie, to słowa prokuratora na pytanie, dlaczego w późniejszych latach nie zlecono badań. Przecież sprawa toczyła się wiele lat i w dwa tysiące pierwszym roku, chociaż wciąż w powijakach, to badania genetyczne cieszyły się już popularnością. Prokurator oznajmił z pełną powagą, iż nie wiedział, że można badać starą, zaschniętą krew. Głośno dyskutowano o kompetencjach osób, których stan wiedzy nie powinien budzić zastrzeżeń. Po pięciu latach walki nikomu nie przyszło do głowy, aby najpierw powiadomić rodzinę. Bliscy Eli o wynikach badań dowiedzieli się zupełnie przypadkiem od mieszkańców wsi. Informacje pojawiły się w lokalnej prasie i wieść o tym, że niejaki Maciej S. został zatrzymany w związku z zabójstwem, rozchodzi się drogą pantoflową po okolicy. D N A krwi zaschniętej na ubraniu Eli okazało się identyczne z D N A mężczyzny od samego początku podejrzewanego o dokonanie zbrodni. Gdyby mama nie zdecydowała się zatrzymać brudnej odzieży, niewykluczone, że prawda nigdy nie ujrzałaby światła dziennego. Pakunek, który obejmowała płacząc przez lata z tęsknoty i niemocy, okazał się kluczowym dowodem w sprawie. Niepojęte, że odzież nie została zabezpieczona przez organy ścigania. Ile takich spraw w wyniku zaniedbań do dziś czeka na rozwiązanie? Pani Teresa dotrzymała złożonej córce obietnicy. Maciej S. w końcu usłyszał wyrok skazujący. Mieszkał zaledwie trzysta metrów od domu Eli i po odsiedzeniu zasądzonej kary wrócił w to miejsce. Myślę, że warto zwrócić uwagę na jeszcze jedną kwestię. Nie będę mówił o nieudolności policji czy lukach w systemie sądownictwa, ale chcę podnieść temat ignorancji.
Elżbieta była osobą z niepełnosprawnością intelektualną, przez co była bardziej podatna na zagrożenia. W niewielkiej społeczności przecież wszyscy doskonale ją znali i o tym wiedzieli. I absolutnie nikomu nie przyszło do głowy zainteresować się tym, co sama robi o tej godzinie pod płotem. Może wystarczyło odprowadzić ją do domu albo upewnić się, czy jej mama wie, gdzie jest jej córka. Nie zajęłoby to dłużej niż kilka minut. Zabawa trwała w remizie, a i przed nią nie brakowało ludzi. Czy naprawdę nikt nie widział, że odchodzi ze swoim oprawcą w stronę pola? Przecież musiał z nią wcześniej rozmawiać i nie bez powodu wrócił się do środka po szklankę. Zostawiam was z tą garścią retorycznych pytań. Mówi się, że dzisiejsze czasy są pełne znieczulicy. Omawiając prawie siedemset spraw przez ponad cztery lata istnienia kanału kryminalnego, zahaczyłem o szerokie spektrum dat i zaryzykuję stwierdzenie, że to nie zależy od czasów ani od ludzi. Od człowieka, ode mnie i od ciebie. Wielu tych tragedii można było uniknąć. Dlatego proszę, miejcie uważność na słabszych w swoim otoczeniu. Czasem mały, z pozoru nieistotny gest może uratować komuś życie. Dziękuję za wysłuchanie tego odcinka do końca. Jeśli się ze mną zgadzacie, zostawcie kciuk w górę, niech to będzie dla mnie znak, że ta historia i płynący z niej morał nie przeszedł bez echa. Dziś już się z wami żegnam i wracam do was już w najbliższą niedzielę z mrożącą krew w żyłach sprawą. Jeśli nie było cię tu we wtorek, zachęcam do wysłuchania także poprzedniego podcastu. Jak zawsze z niecierpliwością czekam na wasze komentarze. Po każdej emisji jestem ciekaw waszych odczuć i przemyśleń. A tymczasem, moi drodzy, życzę wam dobrej nocy i spokojnych snów. I przede wszystkim bezpiecznego tygodnia. Do usłyszenia.